A ten, a jakich obywateli? I gdzie oni są? Uśmiech to nie wszystko, bo leje się krew. Mózg i człowiek to dwa różne światy. Żeby być na terytorium innego państwa, najprawdopodobniej za porozumieniem stron można. Wy nam to, Amerykanie, zawsze umożliwialiście, to znaczy nigdy. Kurwa, swoich Niemców braliście i nazistów. Czasy zaborów, kiedy pół Polski wyjechało, to były czasy niewoli, niewolnictwa. Z ziemią ściskając w dłoni. Miłość to taki stan, kiedy wolności nie ma. Kiedy ktoś mówi, że cię kocha, a chce cię ścisnąć. Zdobyć dla si i wykorzystać. Ma cię gdzieś. Bo cię potrzebuje do celu swego. Mózgu ukrytego do celu swego Odra. Za dzieci tego narodu. Bo życie na ziemi zawsze nam zabierali, do wojen wykorzystywali, nie do pomyślunku. Bo myśleć miał Żyd, bo myśleć miał Żyd, a potrafić nie mógł, lecz księgi wertować.
To ja na tacy serce ci niosłam, a tyś podłością mnie obrócił. Obróciwszy, upadł on i dom mych ojców. Historia lachów i udawanej miłości. Bo nie zależało ci na ja, a na pracy mych ojców, ich dziełach, nie twych. Kiedy was już nie będzie, czy będę za wami tęskniła, czy będzie mi tęskno? Bo było za czym, bo miłość to bezwarunkowy odruch, który wypłynął z ty. Nie do ja, nie do Gai, nie do Nefreti, tylko do waszych chciwości. Do pierwszego lepszego chuja. Do Niemca, boś uczucia nie miał, gdy chciałeś jeść, aś cię jebnął w łeb. A tyś szczęśliwy latasz. I do Atonka to samo jak do Jezusa, gdyby w Ameryce Południowej nie. Opijali się krwią mego dziadzia. Tak samo jak Jezus, jak bez pamięci chodzi, kiedy wymordowali ja. I mówi, że ich kocha. Niech duma was wyniesie na szczyty i zdechnij tam, Jezusku, Atonku, Shivusiu. Ze wstydu, z braków, z niewiedzy, z chciwości, z nędzy swej.